Jednym z powodów, dla którego zaniedbaliśmy to terrarium, jest to, że mamy takie duże akwarium, profesjonalne terrarium, w którym są jeszcze rzadsze i trudniej chwytalne gatunki owadów. Była tutaj kiedyś szarańcza, ale nie mogliśmy jej chyba zlokalizować, ponieważ prawdopodobnie jest zdechła. Znaczy, to zostało też tutaj założone dosyć dawno temu. Nikt tutaj nie zaglądał, nikt nic nie wymieniał, wszystko się psuło, żarcie się tutaj gniło.
Przełóż aparat do szyby.
Natura była pozostawiona sama sobie.
Przełóż aparat do szyby.
Stworzyliśmy naturalne warunki.
O.
I dalej, co się stało, to wszystko ogólnie zdechło, znaczy prawie wszystko, ponieważ ślimaki żyją i te wszystkie czarne jakby glizdy na ścianach naszego terrarium to są właśnie gówna ślimaka. Jest ich, jak widać, bardzo dużo i ślimaki bardzo dobrze się tutaj mają. Znaleźliśmy tutaj parę sztuk much, które prawdopodobnie się tutaj wylęgły, ponieważ nie były tutaj wsadzane. To zostało odnotowane w dokumentacji. Ogólnie kwiaty nawet jeszcze nie zwiędły, a są cięte, więc to też bardzo nas zdziwiło. Mech też sobie jakoś daje radę. No ale niestety większość owocków, które tutaj wrzuciliśmy, już zgniła i nie wyglądają jak owocki.
Ej, a powiedz, co to jest to coś? To zapiszemy? Te kulka?
Które? To zapleśniała kulka, która wygląda jak nie wiadomo co, to jest czereśnia.
No to jest... No.
A, jak jeszcze zaprezentuję mechanizmy, to te dwa te mechanizmy to są odwadniacze do ziemi.
Wygląda jak kur.
Nalejesz wody do ziemi i wtedy ona sobie tak powolutku wyparowuje. A to, te kamienie, to są profesjonalny otwieracz, który również jest obsrany
Żeby nie zgniła.
Czekaj, daj Radek, czekaj.
przez ślimaka.
Moment.
Bardzo dobrze. Można zobaczyć od środka.
Nawet go tam zostawić. Ble.
Trochę tam śmierdzi, więc na szczęście na filmie nie czuć zapachu. Więc miłego wypoczynku, miłych wakacji, do widzenia.